Kowal Edward Bałanda, lat 35, z żoną Jadwigą i synem Janka, lat 8 i ich dzieci, Jan, Karolina Dąbrowa, Elżbieta, Katarzyna, 7 i ich dzieci, nauczycielka Stanisława Blat z domu Mija, lat 7 i Stanisław, lat 4, Leokadia, proboszcz parafii Ostrówki, działacz ludowy Henryk Nauczycielka Maria Zofia Czaban z domu Adamowicz, Stanisław Dzięgielewski, lat 4, synami Romualdem i synem Aleksander Dąbrowa, lat 5, jego żona Ewa z domu Pradun, lat 50 i ich dzieci lat.
Ewa, lat 27 i syn Jan, lat 39, jego żona Elżbieta, 35, żona Józefa, Łucja, 13 lat 12, żona Michała z synem Cezarym, lat Stanisław Dobrzański, lat 38, mąż Marek, lat 45, Andrzej, Aleksander Dąbrowa, lat 5, jego żona lat 30, 9 7
Ewa, lat Stanisław Frączek. 1943 roku wraz z formacją grupy bandyckiej UPA wyrżnąłem ponad 15 tysięcy Polaków w rejonach kowelskim, siedliszczańskim, maciejowskim i lubomelskim obwodu wołyńskiego, o czym dokładnie i odrębnie poinformowałem w swoich zeznaniach z 23 lutego 1945 roku.